Witam na pierwszym module naszego szkolenia z Prompt Engineering. Cieszę się, że jesteście z nami i jestem przekonany, że będzie to dla Was ciekawe i wartościowe doświadczenie. W tym module przedstawię cele i plan całego szkolenia oraz omówimy temat Prompt Engineering i jej znaczenie dla dzisiejszych biznesów. Na wstępie wytłumaczę, że Prompt Engineering to dziedzina, która cieszy się coraz większym zainteresowaniem ze strony firm, które chcą wykorzystać potencjał sztucznej inteligencji do poprawy swoich wyników biznesowych. Dzięki Prompt Engineering można tworzyć różnego rodzaju prompty, czyli krótkie teksty, które pobudzają użytkownika do reakcji, takie jak zadawanie pytań, prośby o wykonanie jakiejś czynności czy udzielanie odpowiedzi na konkretne pytania. W trakcie tego szkolenia będziemy omawiać różne aspekty Prompt Engineering, takie jak podstawowe pojęcia i definicje, praktyczne zastosowania, najlepsze praktyki oraz narzędzia i platformy dostępne dla Prompt Engineering. Omówimy również przykłady skutecznego wykorzystania promptów w różnych branżach, takich jak e-commerce, usługi finansowe, edukacja i wiele innych. Jesteśmy przekonani, że zdobędziecie wiele cennych informacji i umiejętności, które pozwolą Wam skuteczniej wykorzystywać Prompt Engineering w Waszej pracy. Dlatego zapraszamy do rozpoczęcia pierwszego modułu naszego szkolenia.